Turniej Miami Open rangi 1000, gdzie spotyka się cała światowa czołówka zarówno wśród kobiet, jak i mężczyzn, bardzo dobrze kojarzy się polskim kibicom. To tutaj w 2012 roku zwyciężała Agnieszka Radwańska, a w 2017 w deblu Łukasz Kubot. Na tegorocznych zawodach jest kilka banerów, które przypominają triumfatorów z ostatnich lat. Z dumą widzimy na nich sylwetki Igi Świątek i Huberta Hurkacza. Jedną z polskich zawodniczek, która świetnie spisuje się na Florydzie, jest Magda Linette.
Nie oczekuję tak naprawdę dużo, skupiam się po prostu na każdym meczu po kolei, bo losowanie jest bardzo trudne, mecze są bardzo wyrównane, tak jak mówię, warunki są bardzo trudne, więc tak naprawdę nie oczekuję bardzo dużo, staram się podchodzić do tego bardzo spokojnie, bez większych oczekiwań i tak gra mi się po prostu dużo lepiej.
Mówi nasza tenisistka. Turniej w Miami nazywany jest piątą lewą Wielkiego Szlema. Uważany jest za jeden z najważniejszych, jak i nie najważniejszy zaraz po cyklu Wielkiego Szlema. Główny kort zawodów to tenisowy obiekt przerobiony na czas turnieju, co ciekawe ze stadionu futbolowo-piłkarskiego, gdzie na co dzień grają futboliści Miami Dolphins. Na Florydzie zarówno wśród pań, jak i panów do wygrania łącznie jest blisko 20 milionów dolarów. Z Miami Open dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.
Ready? Play.